Witam. Chciałbym dziś zaprezentować odpowietrzenie układu hamulcowego. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, jest popuszczenie odpowietrznika. Jest to ten element. Jeżeli nie będzie chciał iść zbyt lekko, możemy uderzyć młotkiem od góry, bądź też uderzać młotkiem parę razy od boków dookoła. Wtedy próbujemy odkręcać. Poszedł. Kolejną rzeczą jest demontaż pokrywy zbiorniczka płynu hamulcowego. Zdejmujemy pokrywę i gumę, która się w nim znajduje, gdyż jeżeli będziemy wylewać płyn przy zacisku, będzie konieczne dolanie płynu tutaj, aby nie zapowietrzyć układu ponownie. Teraz zajmiemy się za właściwe odpowietrzanie. Użyję do tego sprzętu złożonego z przeźroczystej rurki włożonej do jakiegoś pojemnika. Dolewamy płynu do zbiorniczka u góry i teraz należy założyć rurkę. Najpierw zakładamy klucz. Wystarczy już teraz płaskooczkowy, nie musi być nasadka. Zresztą byłoby bardzo ciężko. I zasada jest taka. Odpowietrznik jest w tym momencie zakręcony. Naciskam kilka razy. Pompuję płyn. Teraz trzymam klamkę. Odkręcam odpowietrznik. I wylewa się płyn. Bardzo zły płyn. I widać, wylewa się z bąbelkami powietrza. Teraz zakręcam. Dopiero teraz mogę puścić klamkę. Znowu pompuję kilka razy. I trzymając klamkę znów odkręcam. Dokręcam. Teraz puszczam klamkę i znowu pompuję. Trzymam klamkę. Odkręcam. Dokręcam. I dopiero teraz mogę puścić. Robię to do momentu, w którym wypływający płyn przestanie wypływać z bąbelkami. Musi wypływać czysty, ładny płyn. Dopiero wtedy wiemy, że układ jest odpowietrzony.